A jaka będzie ta najmilsza rzecz,
Wstawaj, nie udawaj!
W RMF MAXX.
którą można by o was dzisiaj powiedzieć?
O, możecie sobie wyobrazić, wymyślić, zapakować to w SMS-a i podesłać pod 3001, żeby wejść do zabawy niemożliwe, a jednak
Słodko się zrobiło.
Tak.
Super nagrody na was czekają, tym bardziej warto się zgłosić i coś miłego napisać na 3001.
Pewnie mamy lunchboxy, normalnie rewelację lunchbox, bierzesz sobie śniadanko do pracy, pakujesz do szkoły normalnie. Psią karmę też tam można trzymać, jakby ktoś.
Śniadanie milsze.
całkiem
Przechowywać?
Pewnie.
dobrze się tam miewa.
Polecam, trzymam.
Jasne.
Niemożliwe, a jednak prosto z kategorii kamienia łupanego.
Niemożliwe.
Wyobraźcie sobie, że badacze się pochylili nad opieką nad dziećmi dawno, dawno temu.
O, lubię to. I z tyłu podeszła za nich Aśka i patrzy, co tam robicie?
No właśnie. I wyszło tym badaczom, to w ogóle jest szok i niedowierzanie, że te dzieciaki w epoce kamienia były dużo lepiej zaopiekowane niż aktualnie, dlatego że dorośli poświęcali im ciągiem 9 godzin uwagi, a teraz to jest 30 minut uwagi.
Co tam robicie? No. Mhm. Aha, wiesz dlaczego tak było?
Nie?
Bo kiedyś w epoce kamienia łupanego, jak tam dziecko poprosiło o telefon, nie? Żeby sobie mogło pograć, to raz ten telefon przygniótł to dziecko i trzeba było 9 godzin, żeby nic mu się nie stało, nie? Żeby szczęśliwie tego dzieciaka spod telefonu wyciągnąć, no. Także u nas...
Czyli w sumie nic się nie zmieniło, tak?
Tak, u nas się siedzi na komórce, a tam się siedziało pod. No i stąd ta cała afera.
Co najmilszego o sobie chcielibyście dzisiaj usłyszeć, podsyłacie pod 3001 do zabawy niemożliwe. A jednak.
Na program zaprasza sponsor ING Bank Śląski, oferujący konto firmowe z terminalem w telefonie.
Reklama.
RTV Euro AGD. W Euro świętujemy miesiąc małego AGD. Dziesiątki wybranych produktów w ekstra niskich cenach. Na przykład ekspresy, roboty kuchenne, odkurzacze, suszarki do włosów i wiele innych. Szczegóły w sklepach i na euro.com.pl.
Andrzej jest w wieku, kiedy lubi się eksperymentować z zimną hydroterapią. Andrzej jest w wieku, kiedy lubi się też eksperymentować z męską depilacją. Niespodziewanie odkrył, że może zaoszczędzić do 30% podczas Amazon Black Friday Week. Kupił urządzenie Braun IPL do usuwania włosów, a teraz podczas morsowania pokazuje swoje jedwabiście gładkie ciało tatusia. Dziel się radością podczas Black Friday Week i zaoszczędź do 30% na Amazon.pl. Tylko do 27 listopada, tylko do wyczerpania zapasów.
Już od środy w sklepach Komfort finał Black Sales. Rabat 15% na wszystko, również na produkty przecenione. Komfort, najlepsze łazienki, podłogi, drzwi i kuchnie. Szczegóły w 160 sklepach i na komfort.pl.
Uwaga, ósmoklasiści i rodzice! Egzamin ósmoklasisty dziś z Dziennikiem Gazetą Prawną. Najnowsze arkusze z odpowiedziami i punktacją do zadań. Dziś z gazetą egzamin ósmoklasisty z matematyki, jutro arkusze z języka angielskiego. Książki dostępne też na sklep infor.pl. Partner wydania wydawnictwo Nowa Era.
KIK Black Shopping Days. Skorzystaj z naszych świetnych ofert w sklepie internetowym na kik.pl. Od 24 do 27 listopada otrzymaj 20% rabatu na codziennie zmieniające się artykuły oraz bezpłatną wysyłkę przy zamówieniu od 99 zł. KIK. Cena mówi sama za siebie.
Jutro Medical. Oferujemy usługi z zakresu podstawowej opieki zdrowotnej i opiekę lekarza pierwszego kontaktu na NFZ, a także specjalistyczną, prywatną pomoc i diagnostykę w chorobach układu pokarmowego czy chorobach przewlekłych jak cukrzyca i nadciśnienie. Oferujemy także badania, które mogą wykluczyć niektóre z przyczyn zaburzeń nastroju. Jesteśmy miejscem wolnym od dyskryminacji ze względu na płeć, tożsamość płciową, wygląd i orientację. Jutro Medical. Lista naszych placówek znajduje się na www.jutromedical.com.
A dla pana?
Szlachetna kawa.
Bardzo proszę.
Teraz kupując dowolną kawę w Wild Bean Cafe na stacjach BP wspierasz szlachetną paczkę.
Akcja trwa od 8 listopada do końca grudnia tego roku. Szczegóły na bp.pl. BP. Kierujemy się Tobą.
Apelujemy o ostrożną jazdę. Na drogach panują ciężkie warunki. Deszcz ze śniegiem. Pamiętajcie o oponach.
Ojej, a przed nami prawie 500 kilometrów.
Spokojnie, ja już zadbałem o bezpieczeństwo naszej rodziny i kupiłem opony.
A teraz ty wejdź na oponeo.pl i zmień opony na lepsze.
Nie piję alkoholu i nie palę papierosów. Dbam o zdrową dietę. Jestem aktywny fizycznie. Regularnie odwiedzam urologa nawet, gdy nie mam żadnych objawów. Nie pozwól, by rak prostaty zadał cios poniżej pasa.
Więcej na planujedługieżycie.pl. Kampania Ministerstwa Zdrowia.
Kleo, a dlaczego na Black Friday kupować w Media Expert?
Bo w Media Expert taniej ma.
Wiedziałem!
Już są mega okazje na Black Friday w Media Expert. Na przykład laptop Asus Intel Core i5. Najniższa cena z ostatnich 30 dni przed obniżką 1799 zł. Teraz za jedyne 1599 z kodem rabatowym taniej. Black Friday w Media Expert.
Bo w Media Expert taniej masz.
Black Weeks w salonach Empik. Teraz wszystkie gry planszowe i karciane taniej o 20%. A dla posiadaczy Empik Premium taniej nawet o 25% przy zakupach za minimum 59 zł. Do tego klocki Mega Pokémon Wiejski Wiatrak w supercenie dla wszystkich. Szczegóły w regulaminie. Empik.
I po reklamie.
To jest RMF MAXX. Hity, które uwielbiasz.
Nim zajdzie słońce i skończy się ten świat.
Daj to na maksa. Hity na maksa.
RMF MAXX. Podlasie 97,5 FM.